Siema, witam w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj powiemy sobie tak krótko o meczu z Milanem, ale podsumuję też w zasadzie cały ten presezon w U S A. No i dobra, zaczniemy szybko od składu, żeby ten mecz mieć mniej więcej za sobą. Ter Stegen, Gerard Martin, lewa obrona, Lenglet, Sergi Dominguez z rezerw, Valle po raz kolejny na prawej obronie, w pomocy Christensen, Casado, Gündogan wyżej, Rafinha powiedzmy, że na tym lewym skrzydle, Pau Victor na takim powiedzmy fałszywym prawym skrzydle, podwieszonym napastniku, ciężko tutaj stwierdzić w zasadzie, jaka to jest konkretnie pozycja, no i Lewandowski. No, mecz ogólnie był taki, powiem szczerze, no Barcelona szybko straciła dwa gole, więc no to na minus oczywiście, ale też w miarę szybko odrobili straty, więc też fajnie, że jest taka szybka reakcja ze strony zawodników Flicka. Gole strzelił oba Lewandowski, jeden po asyście Rafinhi z lewego skrzydła właśnie i drugi po asyście Pau Victora. Generalnie tak, Rafinha zaliczył fajną asystę i lewy generalnie mógł tak naprawdę mm, po podaniu od Rafinhi niekoniecznie strzelać, bo to było zza pola karnego, tylko mógł fajnie podać też do Pau Victora, który by świetnie wychodził na czystą pozycję do strzału i prawdopodobnie mógłby on mieć też bramkę, więc no, postąpił tak, że chciał sam strzelić i udało się, więc fajnie, ale mógł też równie dobrze dać kolejną bramkę Pau Victorowi. E, dobra, zmiany. W pierwszej, po pierwszej połowie wszedł na prawą obronę Jules Koundé. E, tutaj, no czy mam jakieś do tego zastrzeżenia? No niekoniecznie, jakby Koundé też musi coś tam pograć przed sezonem. E, ale szkoda, że nie było to zmiana na zasadzie, że Koundé wchodzi za Gerarda Martina, a oni się wymieniają, bo Alex Valle jest, Valle jest nominalnie lewym obrońcą, a tutaj gra na prawej i o, o ile gra fajnie w tych meczach towarzyskich, no to nie wiem, czy on będzie takim nominalnym zmiennikiem, powiedzmy, dla Koundé, no jakoś tego nie widzę. A skoro gra cały czas na prawej obronie, no to chyba coś jest nie tak z tą lewą w takim razie. Więc ciężko tutaj stwierdzić, o co chodzi Flickowi, ale no będziemy się tego dowiadywać w następnych meczach. E, dalej, za Christensena wszedł Marc Bernal, ponieważ ta współpraca Christensen-Casado no nie wyglądała jakoś genialnie. Generalnie w tym meczu jedyną osobą, piłkarzem, tak, który mi tak bardziej podpasował i który się pokazał fajniej, no to no Casado lewy, bo strzelił te dwa gole. Eee, Rafinha dzięki tej asyście, no Pau Victor wiadomo fajnie, aktywnie, ale to mniej więcej tyle. Nic specjalnie więcej się nie wydarzyło, nikt się tam też nie pokazał jakoś genialnie. E, I wracając, e, za Gündogana wszedł ten Juniet, coś takiego, ten lewy skrzydłowy. I on wszedł za Gündogana i wtedy Rafinha się wsunął na e, ofensywnego pomocnika. Czy ta zmiana pozycji mu coś dała? No generalnie w sumie nie za dużo.
Według mnie no to tak go stłumiła trochę. E, Junior po raz kolejny nic nie pokazał, więc no słabo, cienko. No i dobra, i to była pierwsza seria zmian. Druga seria zmian e, była w sześćdziesiątej pierwszej minucie i tutaj wszedł Lenglet oraz e, Pena. E, Boże, nie Lenglet, tylko Inigo Martinez oraz Peña. E, no i tak samo, nie mam o tych zmianach nic do powiedzenia. E, dalej w kolejnej serii zmian mieliśmy już cztery. I tutaj wszedł za Lewandowskiego Wiktor Roche. E, przypomnę, w siedemdziesiątej ósmej minucie, czyli po raz kolejny, to był trzeci mecz, w którym Roche zagrał i w którym dostał mało czasu, żeby cokolwiek zrobić. No i też w tym meczu nic nie pokazał. E, Gerard Fernandez, który wszedł, zamienił się, znaczy nie zamienił się, tylko wszedł na ofensywnego pomocnika, czyli to, co mówiłem w poprzednim meczu z Realem, że on w pierwszym meczu City zagrał jako pomocnik taki głębszy trochę, ale było widać, że wszedł do przodu. W meczu z Realem wszedł już troszeczkę wyżej, no i w tym meczu już typowo wyżej zaczął. Eee, no i też nic takiego, powiem szczerze, no niesamowitego nie pokazał. Eee, dalej Mikael Faye na lewą obronę i to mnie zdziwiło i widać było, że to nie jest ewidentnie jego pozycja, że no nie czuje się tam jakoś pewnie, no na pewno wirtuozem gry na lewej obronie to on nie będzie. No i dziwi mnie też ta zmiana, no że tak na tą pozycję, bez sensu, tak? E, wolałbym szczerze mówiąc, żeby na przykład tego Valle zostawił już nawet i na cały mecz, albo wpuścił Hectora Forta na lewą obronę, czy też na prawą obronę, a żeby na przykład nie grał Lenglet lub też Inigo, bo oni i tak najprawdopodobniej odejdą, mam taką nadzieję. I wtedy Fayen mógłby sobie zagrać na spokojnie na środku. No ale trudno. E, Cuenca również z rezerw wszedł na środek, też zmiana taka nie ma. E, no i to by było tyle. I na sam koniec meczu, osiemdziesiąta siódma minuta, wszedł jeszcze Toni Fernandez, czyli ten młody, utalentowany szesnastolatek, prawy skrzydłowy. E, więc to by było tyle. Casado zagrał cały mecz, więc to jednak pokazuje, że Flick chyba będzie chciał na niego stawiać i to naprawdę e, bardzo mocno, teraz przynajmniej na początku, gdzie kontuzję ma Pedri, Gavi i De Jong. E, więc, więc fajnie, cieszy mnie to. E, ale dobra, no jeśli chodzi o ten mecz, no to mniej więcej tyle. Wynik dwa dwa. Po rzutach karnych e, Barcelona przegrała, bo tam e, rzuty karne zepsuł na pewno Faye e, i ktoś tam jeszcze wcześniej. Chyba nawet dwa razy. No ale mniejsza z tym. Przejdźmy do takiego podsumowania sezonu. Na pewno na plus i to na ogromny plus e, zasługuje Pau Victor, bo tak, on jest powiedzmy nominalnie napastnikiem, ale fajne jest u niego to, że on może zagrać na każdej pozycji, bo w pierwszym meczu zagrał jako napastnik, e, a w, drugich, w drugim i trzecim meczu zagrał już powiedzmy jako ten prawy skrzydłowy, tak, podwieszony napastnik, coś takiego. Więc naprawdę, naprawdę fajnie, że mamy uniwersalnego gracza, który był tani i zaczyna strzelać. Zobaczymy, jak to będzie w poważnych meczach. Czy nadal utrzyma taką formę, czy będzie też dostawał na tyle dużo szans. Marc Casado i Bernal, ich tutaj zakwalifikuję wspólnie, bo też większość meczy grali właśnie razem. Naprawdę super, genialnie się pokazują. No Bernal szesnastolatek, Casado około dwudziestki.
No, młodość jest i młodość idzie do przodu zdecydowanie, więc jestem mega zadowolony z ich i z tego, jak się pokazali. No i mam nadzieję, że Flick będzie przede wszystkim korzystał z Casado, no i też w razie potrzeby sięgał po Bernala, bo myślę, że na początku sezonu myślę, że no, Bernal będzie brany pod uwagę, żeby grać. Jak nie w podstawowym składzie, to chociaż z ławki. Eee, Kto, kogo tutaj mam dalej? Alexa Valle. No i tutaj jest fajne to, że on miał takie ogromne zaangażowanie, nie na swojej pozycji, a potrafił też dać asysty i się ogólnie świetnie pokazywać w tych akcjach ofensywnych, tylko problem jest taki, że w defensywie trochę mu brakowało. Na przykład w pierwszym meczu e, Grealish go tam po prostu wgniótł w ziemię, tak, przy swojej bramce. Mm, no a później no to też nie miał jakoś tam łatwo z Viniciusem, powiedzmy, w meczu z Realem Madryt, czy też tutaj z Leao. Więc e, mieszane uczucia, jeśli chodzi o defensywę, ale no obiecujące, jeśli chodzi o te ofensywne zagrania i to może być ciekawy element taktyczny, jako powiedzmy taki zawodnik, który wejdzie z ławki mm, i jako lewonożny prawy obrońca będzie wychodził, wychodził wysoko i próbował jakichś dośrodkowań. To może być naprawdę coś ciekawego. E, więc oni na plus, na mniejszy plus, ale jednak Gerard Martin i Sergi Dominguez. Nie wiem, czy to jest taki plus, który dałby im możliwość grania w tym sezonie, e, ale zawsze na plus, bo jeśli nawet nie, nie mieliby grać w pierwszej drużynie, nie awansować do tej pierwszej drużyny tak oficjalnie, no to można ich potem na przykład spieniężyć, tak, jeśli się będą fajnie rozwijać i fajnie pokazywać. E, no i brat, e, Boże, bracia, czy tam kuzyni Fernandez, ten Toni i Gerard. E, no, do Gerarda miałem takie mieszane uczucia, bo szczerze, no, na, w pierwszym meczu mnie absolutnie niczym nie zaskoczył, według mnie właśnie zagrał słabo. Toni Fernandez no, miał bardzo mało czasu, więc też ciężko coś powiedzieć, ale to, co zgrał, to było fajne. Widać, że ma coś w sobie. Eee, ze smutniejszych informacji przede wszystkim dla tych piłkarzy, eee, Kochen, czyli bramkarz Barcelony numer cztery na ten moment oraz e, Olmedo, czyli środkowy obrońca też z młodzików, nie zagrali w ogóle. E, no pojechali na, na ten, na ten, na to tournée do U S A, ale no nie zagrali nic, więc no szkoda mi ich trochę. Wolałbym nawet, żeby, żeby na przykład w tym meczu, no nie wiem, dajmy na to zagrał Ter Stegen więcej czasu, a, Ol-, a ten Kochen wszedł na przykład na chwilę, albo Olmedo, żeby wszedł też na chwilę zamiast, no nie wiem, tego Cuenki powiedzmy. No ale trudno, to już decyzja Flicka. Z piłkarzy, którzy dostali mało czasu w ogóle na grę, żeby się pokazać, no i przez to też cała pretemporada, cały ten czas przygotowawczy w U S A był dla nich na pewno no jednak na minus, mniejszy lub też większy. No to Noah Darwish, Unai Hernandez, Faye, Fort oraz Victor Roque. No oni dostali bardzo mało czasu. Faye co prawda tam przez ten uraz w pierwszym meczu, na który przez to nie mógł zagrać, no ale no jednak, no Roque zagrał bardzo mało minut. Fort według mnie też o wiele za mało minut jak na swój potencjał i bardzo mnie to dziwi, że on tak mało zagrał. Szczególnie, że może grać i lewą, i prawą obronę, no to to dyspozycja jest, tak? E, no Unai Hernandez dostał czterdzieści pięć minut, zagrał słabo, nic nie pokazał i też w ogóle nawet minuty więcej. Za to na przykład ten Juniet grał w każdym meczu i to całkiem sporo minut dostał i nie rozumiem czemu, bo pierwsze dwa mecze zawalił i były one słabe, to dlaczego w takim wypadku Flick nie wystawił właśnie tego Unai Hernandeza, żeby go przetestować? Nie wiem. Ciężko stwierdzić. No i do Noa Darwish, no to dostał po prostu mało czasu, e, więc no nie można ich e, po prostu przygotowania uznać za jakieś takie pozytywne. E, Julian Araujo również dostał bardzo mało czasu, bo on zagrał chyba tylko czterdzieści pięć minut i to na prawym skrzydle w pierwszym meczu. E, no co jest bardzo małą liczbą, jednak na trzy mecze i to takie towarzyskie, w których mógłby się jakkolwiek pokazać, e, ale podobno jest nim zainteresowany Bournemouth bardzo mm, poważnie, jakieś tam dziesięć milionów jest na stole, no i uważam, że jest to całkiem niezła oferta, więc e, Araujo raczej idzie na sprzedaż i okej, według mnie okej. No i tutaj zaznaczyłem Lengleta, że dziwi mnie to, że on dostał tyle czasu w U S A, podczas gdy no wydaje mi się, że on jest totalnie na sprzedaż, o ile na przykład taki Inigo jest powiedzmy no niepewny, tak, bo może zostanie, może nie, tam Flick chyba się jeszcze waha co do niego, no ale Lenglet no jest do wyrzucenia po prostu, a dostał naprawdę dużo minut, kosztem na przykład takiego Faye, czy też nawet i tych młodzików. No dziwna, dziwna decyzja, ale generalnie cała pretemporada uważam jest na plus, na duży plus. Barcelona miała fajne wyniki, dużo piłkarzy się pozytywnie za, zaprezentowało, mniej lub bardziej. No, więc idąc takim podsumowaniem naprawdę korzystnie. Teraz będzie w poniedziałek, o ile dobrze kojarzę, mecz z, z Monaco w Pucharze Gampera. Fajnie by było też, żeby Flick tam dał szansę komuś pograć, takim młodszym zawodnikom, chociaż już pewnie będzie bardziej szedł w stronę tego składu pierwszego, żeby ułożyć tą swoją pierwszą jedenastkę, a powiedzmy w drugiej połowie powchodzi, powchodzą rezerwy. No a później zaczynamy od meczu z Walencją, już sezon oficjalny. Więc w tym, w tym filmiku to by było na tyle. Zostawiajcie subskrypcję, lajkujcie, komentujcie. Bardzo chętnie odpowiem na, na wasze jakieś tam pytania i tak dalej. Zresztą w poprzednim filmie widać, że bardzo jestem aktywny też w komentarzach. I następny film to będą takie, powiedzmy, nowinki transferowe, jakieś newsy, jakieś moje przemyślenia. Więc w tym odcinku to będzie wszystko. Trzymajcie się i do następnego.